Witam ponownie na kanale wszystkich zainteresowanych. Dzisiaj otwieramy kolejną wodę. Tak chyba lepiej będzie widać. To jest wszystko nadrukiem. To już w nowej odsłonie. Coś były inne opakowania. Może tak na tym będzie lepiej. Teraz sprzedają w kartonikach. Kiedyś jeszcze kartonik był taką foliową obwolutą. Warto zwracać na wszystkie szczegóły. Giorgio Armani, inicjały i na rozmieszczenie. Klejenie. Widać trochę pod skosem jest, ale na 100% jest to w Douglasie kupowane, także niemieckim. Okay. Warto zwracać uwagę na te wszystkie. Tutaj jest numer. Nie wiem, czy uda to się pokazać w jakiś sposób, ale później zobaczymy, jak folia będzie zdjęta. Numer jest stłuczony. Zakładki, wszystkie jest punktowe tutaj. Zgrzewanie. Z tej strony również. Równiutkie zakładki, wszystko jest idealne. Zobaczmy. 199 gram, 100 ml flaszka. No i otwórzmy.
Jeszcze chwilkę. Oj. Okej. Zobaczmy jeszcze sobie. U góry tutaj, jak widać, jest tłoczone do wewnątrz logo Armaniego. I na tym logo też są inicjały. Myślę, że to będzie widać. Tutaj widać inicjały. Teraz numer będzie widać. 62 18, chyba 018 albo 62T 80 18. Zobaczymy. Wszystko taki błyszczący kolor. Nadruk złotawy taki. Może teraz będzie lepiej widać wszystko. Tutaj kurczę. Teraz chyba dobrze jest. Ok.
Nie ma tutaj wkładki takiej kartonikowej. W pudełku jest taka zakładka. Tutaj od spodu nie widać tego tłoczenia. Jest tylko od zewnątrz chyba. Nawet nie jest wyczuwalne, nie. Jest taki znak tylko jakby. Nie ma wkładki, tekturowy jest. Tak to wygląda. Zobaczmy sobie jeszcze. Równe 180 gram. 100 ml woda. Z tyłu tutaj też wszystko tłoczone jest. Trzy kropki są i w różnych językach. Dla mężczyzny. Mężczyzna i trzy kropki. Tutaj jest wypukłe, a w damskich są wklęsłe. Myślę, że to delikatnie jest wypukłe to. Z górek taki. U góry gumowe. Cała butelka srebrzysta, taka plastikowa. No nie wiem, czy to nie od spodu się uda. Tak, 62T 80. Tutaj jest numer 62. No tak nie. Nie wiem, czy to jest 62T 81B. 801B. Tutaj taki jest do wewnątrz, to jest matowe całe, do wewnątrz jest tak jakby wypalane, tłoczone.
Jest takie świecące.
Dziś między innymi umowę dotyczącą współpracy w obszarze przemysłów obronnych czy plan
O, się telewizor włączył. Zaraz wyłączę. Nie wiem, czy to się uda tak napisy, bo to jest takie mało widoczne. Może po kolei tak. Jak widać, numer jest pod skosem. O, trudno tutaj ustawić. Tutaj jest taka przestrzeń delikatna, jakby to było wciśnięte jedno w drugą. Jedno w drugie. Nie no. Widać to wypuklenie. Atomizor czarny. Też mgiełka taka wychodzi. Ok. Dziękuję za uwagę. Do następnej środy. Dziękuję za polubienia i za subskrypcję.